Internetowa Telewizja Podkarpacie. Pokazujemy rzeczywistość.
W dymnej chałupie w Czarnorzekach, przy drgającym płomyku brzozowego łuczywa, mój dziadek buty wieczorami klepał. Dziś go już o nic nie zapytam. Na wiejskim cmentarzyku spoczywa. On widział ciemność najciemniejszych nocy. Dobra lampa, mówił. I mrużył chore, zaczerwienione oczy, dwa gasnące bławatki, dwie kropelki spłowiałego błękitu.
Kiedy przyjeżdżam do Krosna, Łukasiewiczowi się kłaniam. Przy naftowej lampie czytałem Sienkiewicza i pani Konopnickiej wiersze. Dobra lampa, mówiłem, łacińskich słów się uczyłem. Przez Wergiliusza księgim przeszedł z tą lampą, która już nie świeci. Wisi na ścianie, proch osiada na niej. Wieczorami odbija się w szkiełku elektryczna żarówka. Jeśli powiem, dobra lampa, siostra się uśmiecha.
Kiedy przyjeżdżam do Krosna, Łukasiewiczowi się kłaniam. Od jego imienia pierwszy mój wiersz się zaczyna. On mnie wywiódł z czarnych wieczorów i w jasne księgi wprowadził. Mądry, zamyślony aptekarz.
Dobry wieczór Państwu. Przypadł mi w udziale ten piękny zaszczyt udziału w ceremoniale zapalenia lampy. Co prawda nie pierwszej lampy, bo to jest replika, ale chcieliśmy w ten sposób podkreślić to dzisiejsze święto i przypomnieć postać Ignacego Łukasiewicza, człowieka, który nie tylko był przedsiębiorcą, aptekarzem, farmaceutą, ale był doskonale zorientowany w problemach ziemi, na której żył. Był filantropem, który sprawił, że na tej ziemi zmieniło się życie prostych ludzi. Budowano szkoły, budowano rafinerie nafty, ludzie mieli pracę, ludzie bogacili się, uczyli się. To wszystko sprawił Łukasiewicz, o którym niewiele się mówi i pisze. Człowiek, który w cichości działał dla dobra krośnieńskiego, jasielskiego, gorlickiego regionu. Ten pomnik, który tu stoi przed dawną Radą Powiatową, obecnie Urzędem Miasta, przypomina nam codziennie o tej wielkiej postaci i rzeczywiście temu człowiekowi trzeba się kłaniać.